Jedną z najciekawszych przygód w moim życiu już jako artysty malarza była historia wystawy w Brukseli w roku 1996. Była to moja trzecia już wystawa w Brukseli, a czwarta w ogóle w Belgii, ponieważ rok wcześniej brałem udział w plenerze międzynarodowym w Liège, mieście belgijskim niedaleko Brukseli. Wystawa w galerii Rencontres w Brukseli była przygotowywana przez przyjaciela Michela Zalewskiego, mojego menadżera, który nazywał się Krzysztof Łada. Mieszkał w Brukseli od kilkunastu lat i był zainteresowany moimi obrazami. Dlatego dało mi to wielką satysfakcję. Michel zorganizował, że pojadę również na wernisaż. Oczywiście musiałem mieć załatwiony urlop, ponieważ pracowałem wtedy w zakładach odzieżowych Wybrzeże jako krawiec albo można powiedzieć szwacz. Była to dla mnie praca drugorzędna, ponieważ najważniejsze było malowanie. Pracowałem tam w tej firmie po to, żeby zarobić na materiały. No a zawsze po pracy zawodowej siadałem do pędzli i tworzyłem kolejne obrazy. Do wystawy w Brukseli przygotowałem się już na kilkanaście dni przed wyjazdem. Kupowałem żywność, konserwy, suchy prowiant, ponieważ ten <clears throat> wyjazd miał trwać 2 tygodnie. Oprócz samego wernisażu planowaliśmy, to znaczy Michel planował również wyjazd do Szwajcarii, do Lozanny, gdzie mieszkał jego przyjaciel, który akurat <clears throat> wyjechał na jakiś czas i poprosił Michela o to, by zamieszkał w domu w Lozannie przez kilka dni i akurat to był ten czas naszego wyjazdu i mieliśmy połączyć jedno z drugim. W przeddzień wyjazdu przypomniałem sobie, że nie wiem, gdzie jest paszport. Zaniedbałem najważniejszą sprawę. Gorączkowo zacząłem szukać, przeszukiwałem wszystkie szuflady, przekopałem cały pokój do góry nogami, przewróciłem wręcz, no ale no niestety. W końcu po kilku godzinach poszukiwań udało mi się znaleźć paszport, ale jego stan był straszny. Paszport był cały jak gdyby zamazany, to znaczy liter nie było widać.
Do wyjazdu został jeden dzień. Nie wiedziałem, co robić, więc zacząłem go jak gdyby naprawiać, ten paszport. Ponieważ jego brzegi były całe postrzępione, no to wziąłem nożyczki i wyrównałem. Paszport się zrobił trochę mniejszy. Zamazane literki poprawiłem mocnym czarnym długopisem. No a ogólnie te kartki były strasznie pomięte, no to wypracowałem żelazkiem. No i byłem z siebie zadowolony. Następnego dnia umówiliśmy się z Michelem, że będę czekał przed domem około godziny 10 rano. A Michel przyjechał, razem z nim był również nasi przyjaciele Daria i Artur, którzy również mieli akurat skorzystać z tej okazji. Zostali zaproszeni przez Michela i też mieli jechać na tą wycieczkę. Ruszyliśmy w drogę. Po drodze było mi bardzo wesoło, opowiadałem kawały. Rozpierała mnie wielka radość, że nie tylko, że będę miał kolejną wystawę w Brukseli, to jeszcze do tego odwiedzę Szwajcarię, co było moim wielkim marzeniem. Dlatego byłem no wręcz szczęśliwy. Sypałem dowcipami. Był to bardzo wesoła jazda do Szczecina. Od Szczecina już było niedaleko do Kołbaskowa, gdzie była granica. W miarę jak dojeżdżaliśmy do Kołbaskowa, to robiło się tak jakby no trochę milcząco w samochodzie. Takie jakby w powietrzu wisiał jakiś dramat. Kiedy dojechaliśmy do granicy, celnik poprosił o paszporty, więc złożyliśmy wszystkie paszporty na kupkę, oddaliśmy celnikom. Po chwili celnik wrócił i spytał, który tutaj z tej naszej grupy nazywa się Mirosław Śledź. Ja powiedziałem, że to ja. No to on mówi, no to poprosimy pana. No to on mnie zaprosił do swojej budki i tam nastąpiła bardzo ostra rozmowa. Celnicy pytali się, skąd mam ten paszport, kto to ja w ogóle jestem i co to w ogóle jest ten paszport. Ja powiedziałem, że no, że miał wypadek, że pływał we wodzie ten paszport i no i że ja go chciałem no jakoś sam naprawić. No to celnik mnie wziął na ścianę, rzucił, ręce do góry, musiałem podnieść i no, była w tym momencie jakaś psychoza. Bałem się, że za chwilę zostanę osadzony w areszcie. Jednak po chwili do dyżurki przyszedł Michel i zaczął się tłumaczyć, znaczy zaczął tłumaczyć całą sytuację. Powiedział, że jestem znanym artystą, jadę do Brukseli na wystawę, no i że bardzo nas prosił, no, że prosi, żeby mnie puścił. Celnik jednak był nieugięty, zresztą to wszyscy celnicy w ogóle nie mieli żadnych skrupułów. Powiedzieli, że to w ogóle nie ma o czym mówić, że oni nawet gdyby się zlitowali, no to tam jest jeszcze niemiecka strona do przejścia i tam oni, Niemcy, jak zobaczą ten paszport, to mnie rozstrzelają od razu, albo nas wszystkich. No i w tej sytuacji nie było dyskusji, po prostu nastąpił tył zwrot i na tym się skończyła cała historia. Nie pojechałem do Brukseli, za to pojechali za